Witamy w kolejnej odsłonie wiadomości. Pozdrawiamy ze szkoły wszystkich, którzy są na wycieczkach. Tęsknimy za wami.
Hej, ja również dołączam się do pozdrowień. Dzisiejsze wydanie jest dla nas wyjątkowe, gdyż nagrywamy je głównie z okazji Dnia Edukacji Narodowej lub, jak to się potocznie mówi, Dnia Nauczyciela.
Wszystkim nauczycielom i pracownikom szkoły życzymy dużo zdrowia i spełnienia najskrytszych marzeń.
Wielu sukcesów w życiu zawodowym i osobistym.
Samych pogodnych dni z uśmiechem na twarzach.
Żebyście nie musieli stawiać nam jedynek, a tylko piątki.
Jak najmniej szarpania nerwów podczas lekcji i coraz to grzeczniejszych wychowanków.
Wszystkiego najlepszego raz jeszcze.
Oprócz tego, że będziemy obchodzić Dzień Nauczyciela, to również ślubowanie pierwszaków. Nie wiem jak wy, ale ja nie mogę doczekać się ich popisów.
Mamy również ważną informację dla osób, które nie będą mogły być na tej uroczystości. Całe wydarzenie będzie można obejrzeć na żywo w internecie. Link pod spodem. A teraz powracamy do wiadomości.
Pamiętajcie, że nauczyciele kserują wam również na fakultetach. Wybierzcie skarbnika i zróbcie składkę, bo dług będzie tylko wzrastał.
Filharmonia, która miała być w tym tygodniu, odbędzie się za jakieś dwa tygodnie. Mieliście zgłosić się do sekretariatu w sprawie dojazdów, więc ruszcie się i to zróbcie.
Jest akcja Pomóż odbudować dom po pożarze. Spłonął trzydziestego września tego roku. Jest, a raczej był własnością Małgorzaty i Zbigniewa Kozioł. Nie mieli ubezpieczenia, więc nie dostali żadnych pieniędzy. Zostali zupełnie bez niczego, bez dachu nad głową. Można pomóc im materialnie po wcześniejszym uzgodnieniu telefonicznym. Numer, który będzie podany pod wiadomościami.
Gdyby jutro miało zacząć się od nowa, pamiętajcie, że nasz kamerzysta jest najprzystojniejszy, a my jesteśmy najlepsi.